Istnieje cicha prawda, która niewidzialnie unosi się nad naszymi relacjami miłosnymi. Rodzaj miłości, którą przyciągasz, nie jest dziełem przypadku, lecz bezpośrednim odbiciem twojej psychiki. Każdy związek to przede wszystkim lustro. I to lustro nie odbija tylko tego, co pokazujesz światu, ale także to, co ukrywasz przed sobą samym. Nie chodzi tylko o to, kogo chcesz kochać, ale o to, kim jesteś, gdy kochasz, kim pozwalasz sobie być, albo do czego się zmuszasz w tej niewidzialnej grze między pragnieniem a lękiem. Miłość, którą przyciągasz, ma korzenie w twoich ranach, w cichych przekonaniach, w opowieściach, które sam sobie snujesz o tym, na co zasługujesz lub nie. Ludzie nie pojawiają się w twoim życiu przypadkiem. Są jak żywe zaproszenia, byś spojrzał na siebie. I czasem to, co widzisz, jest piękne, głębokie, karmiące. Ale innym razem pojawiają się powtarzające się schematy, tęsknoty przebrane za namiętność, albo nieuświadomiona potrzeba naprawienia przeszłości, która wciąż boli. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego pewne typy ludzi ciągle krzyżują twoją drogę? Jakbyś w jakiś tajemniczy sposób był na nie zaprogramowany? Jakbyś przyciągał dokładnie to, czego się boisz, albo to, czego musisz się nauczyć? Może to wcale nie jest aż tak tajemnicze. Istnieje bowiem pewna niewidzialna spójność między twoją emocjonalną tożsamością a rodzajem więzi, którą jesteś w stanie utrzymać. To oznacza, że zanim zaczniesz szukać miłości u drugiej osoby, musisz najpierw zadać sobie pytanie, co w tobie woła o miłość? Nie w słowach, ale w działaniach, schematach, w ciszy. Miłość, którą przyciągasz, odsłania także granice twojego poczucia własnej wartości, granice, które wyznaczasz lub których nie potrafisz postawić. Często to, na co się godzimy w relacjach, mówi mniej o drugiej osobie, a więcej o tym, na ile sami czujemy się godni czegoś innego. Jeśli powtarzasz cykle niedoceniania, być może jakaś część ciebie wciąż nie uznała własnej wartości. I wtedy miłość staje się sceną, na której odgrywasz niedomknięte historie z przeszłości, dopóki nie znajdziesz odwagi, by napisać je na nowo. Ale miłość może być też lustrem twojego rozwoju. W miarę jak się uzdrawiasz, zmienia się też typ ludzi, których przyciągasz. Kiedy zobowiązujesz się wobec swojej prawdy, przyciągasz tych, którzy z nią rezonują. Kiedy siebie szanujesz, przyciągasz tych, którzy również szanują. Nie dlatego, że jesteś już gotowy, ale dlatego, że przestałeś przyjmować to, co nie odpowiada twojemu poziomowi świadomości. W głębi duszy miłość zawsze coś ujawnia. Ujawnia twoje światło i twoje cienie, twoją dojrzałość i twoje braki. Pytanie brzmi, czy jesteś gotów zobaczyć to, co miłość próbuje ci pokazać?
Miłość, gdy patrzymy na nią uważnie, działa jak szkło powiększające duszy. Obnaża, odsłania, a czasem bezlitośnie ukazuje to, czego w samotności moglibyśmy przez całe życie unikać. W każdej relacji istnieje cichy taniec między dwoma nieświadomościami, które się rozpoznają. Nie przez słowa, ale przez dzielone uczucia, przez cisze, które nie wymagają tłumaczenia, przez rany, które czasem pasują do siebie jak kawałki emocjonalnej układanki. Często myślimy, że przyciągamy to, na co zasługujemy, ale może trafniejsze byłoby stwierdzenie, że przyciągamy to, na co jesteśmy emocjonalnie gotowi. To nie znaczy, że jesteśmy winni za toksyczne relacje, które przeżyliśmy. Raczej, że jest w nas coś, co świadomie lub nie czuje się swojsko z pewnymi schematami. Miłość często myli się z nawykiem emocjonalnym. A jeśli twoje nawyki ukształtowały się w braku, w niepewności lub w poczuciu bycia niewystarczającym, to zdrowa miłość może początkowo wydawać się nudna lub nawet niekomfortowa. Dlatego miłość, którą przyciągasz, może być jak kompas, ale tylko wtedy, gdy masz odwagę odczytać jej sygnały. Kiedy ktoś traktuje cię chłodno, a ty mimo to zostajesz, co to mówi o tobie? Kiedy dajesz z siebie za dużo i czujesz się wyczerpany, co próbujesz udowodnić? Każde powtarzające się zachowanie niesie w sobie ukrytą intencję. Miłość, którą przyciągasz, ostatecznie ujawnia to, jak radzisz sobie z własnymi emocjami, granicami i potrzebami. Jest też druga strona, jaśniejsza. W miarę jak poznajesz siebie i bierzesz odpowiedzialność za własne rany, zaczynasz zyskiwać jasność, która radykalnie zmienia sposób, w jaki się wiążesz. Miłość przestaje być poszukiwaniem, a staje się spotkaniem. Nie musisz już być ratowany, ani nikogo ratować. Drugi człowiek przestaje być kołem ratunkowym, a staje się towarzyszem. Jest w tym kochaniu lekkość, bez przywiązania, ale z obecnością, bez idealizacji, ale z szacunkiem. Kiedy to się dzieje, miłość, którą przyciągasz, odzwierciedla twoją emocjonalną autonomię, zdolność do bycia całością i odwagę do wchodzenia w relacje bez gubienia siebie. Rozumiesz wtedy, że kochać to nie znaczy stapiać się z drugim człowiekiem, ale iść obok, uznając różnice, nie traktując ich jak zagrożenia. Ale dotarcie do tego punktu to proces. Wymaga spojrzenia w swoje własne pustki i zrozumienia, dlaczego tak często szukamy w drugim człowieku dopełnienia.
Wymaga przepracowania przekonań, wybaczenia dawnym wersjom siebie i pozwolenia sercu, by rozrosło się poza to, co znane. A przede wszystkim wymaga przestać obwiniać miłość lub innych za rany, które tylko nasza własna dusza może uleczyć. Jeśli jesteśmy wystarczająco uważni, zauważymy, że każda relacja niesie ze sobą ukrytą wiadomość i że ta wiadomość mówi więcej o naszych wewnętrznych strukturach niż o zachowaniach innych ludzi. Miłość, która nas rani, na przykład, nie jest jedynie emocjonalnym przypadkiem. Często ujawnia nieświadomą zgodę na bycie zranionym, trudność w stawianiu granic albo desperacką próbę nadania sobie wartości poprzez drugiego człowieka. I to właśnie tutaj wiele osób się gubi. Mylą intensywność z więzią, namiętność z wzajemnością, przywiązanie z czułością. Miłość, którą przyciągasz, jest również odbiciem historii, które sam sobie opowiedziałeś o tym, czym jest kochanie i bycie kochanym. Może nauczyłeś się, że miłość boli, że kochać to poświęcać się, że aby zasługiwać na miłość, trzeba na nią zapracować, zasłużyć, cierpieć. I wtedy, nieświadomie, zaczynasz właśnie tego szukać, bo chaos rodzinny lub emocjonalny brak stał się twoim punktem odniesienia. Ale jest wyjście. Nadchodzi moment, w którym ból staje się tak powtarzalny, że zaczynasz się zastanawiać. Dlaczego zawsze przyciągam ten sam typ osoby? To punkt przełomowy. To chwila, gdy przestajesz działać na autopilocie, przestajesz tylko reagować i zaczynasz wybierać. To moment, w którym miłość przestaje być nieświadomym lustrem przeszłości, a zaczyna być świadomym wyrazem teraźniejszości. I w tym procesie przebudzenia zaczynasz dostrzegać, że miłość, którą przyciągasz, zmienia się dopiero wtedy, gdy zmieniasz swoją relację z samym sobą. Kiedy zaczynasz traktować siebie z szacunkiem, troską, godnością, naturalnie odrzucasz to, co już nie współgra z tą nową postawą wobec świata. Ludzie, którzy wcześniej wydawali się nieodparci, nagle stają się zbyt hałaśliwi. Sytuacje, które kiedyś znosiłeś ze strachu przed samotnością, stają się nie do przyjęcia. I to nie jest arogancja, to dojrzałość, to rozkwit miłości własnej, która nie ogranicza się do haseł czy mantr, ale przejawia się w codziennych, małych wyborach. Kochać siebie to nie cel, to droga, a ta droga zmienia twoją częstotliwość emocjonalną. A zmieniając ją, zmieniasz też rodzaj więzi, które jesteś w stanie podtrzymać. Miłość, którą przyciągasz, staje się wtedy odbiciem twojej autentyczności. A ludzie autentyczni rozpoznają się nawzajem. Nie muszą udawać, rywalizować, niczego sobie udowadniać. Spotykają się w szczerości bycia.
I to właśnie wtedy miłość zyskuje swoją najczystszą formę. Nie jako wybawienie, nie jako kula u nogi, ale jako przedłużenie tego, co już w tobie przepełnia. Bo ostatecznie miłość, którą przyciągasz, nie tylko pokazuje, kim jesteś. Ona również ujawnia, kim się stajesz. Podróż ku samopoznaniu nieuchronnie prowadzi nas do punktu, w którym zaczynamy patrzeć na nasze relacje inaczej, bardziej świadomie, cierpliwie, z mniejszym niepokojem. I ta zmiana spojrzenia całkowicie odmienia rodzaj miłości, jaką jesteśmy w stanie przyciągnąć. Bo miłość w swojej istocie nie jest czymś, co się zdobywa lub czego się szuka jak trofeum. Miłość to coś, na co się pozwala. A można pozwolić tylko na to, co zostało już w sobie rozpoznane jako możliwe. Dlatego, kiedy zaczynasz kochać siebie w sposób autentyczny, to nie znaczy, że przestaniesz doświadczać trudności w relacjach, ale że nie pozwolisz już, by cię one pochłaniały. Miłość, którą przyciągasz z miejsca wewnętrznej pełni, jest inna. Nie wymaga, byś porzucił swoją istotę, by zostać zaakceptowanym. Nie żąda, byś się dopasował, zamilkł czy umniejszył, by zmieścić się w świecie drugiej osoby. Wręcz przeciwnie. Ona celebruje to, kim jesteś, bo rodzi się z wzajemnego uznania, a nie z wzajemnej potrzeby. I być może to jedno z największych nieporozumień dotyczących miłości. Wierzyć, że chodzi w niej o uzupełnianie się nawzajem, podczas gdy w rzeczywistości chodzi o dzielenie się swoją pełnią. Gdy spotykają się dwie pełne osoby, miłość nie wynika z braku, lecz z obfitości. Nie ma pośpiechu, nie ma manipulacji, nie ma gry. Jest obecność. Jest prawda. Jednak ten rodzaj więzi jest możliwy tylko wtedy, gdy spojrzysz na siebie wystarczająco głęboko, by zrozumieć własne nieświadome motywacje. Gdy pojmiesz, że pociąg do niedostępnych osób może być próbą zdobycia aprobaty nieobecnego rodzica, że tolerowanie braku szacunku może być nieświadomym powielaniem wzorca z dzieciństwa, że lęk przed zaangażowaniem to w istocie strach przed utratą tego, co zdołałeś w sobie zbudować. To wszystko musi zostać zauważone, przyjęte i przetransformowane. Nie po to, by zadowolić kogoś innego, ale by wyzwolić się z niewidzialnych więzień, które sabotują twoje prawo do miłości. Miłość, którą przyciągasz, zaczyna się zmieniać, gdy przestajesz żebrać o emocjonalne okruchy, a zaczynasz wymagać swoją postawą tego, co zgodne z twoją wewnętrzną prawdą.
Nie poprzez agresywne słowa czy narzucanie się, lecz poprzez spokój kogoś, kto wie, że nie musi przyjmować mniej, niż naprawdę zasługuje. A ten spokój potrafi zaniepokoić tych, którzy wciąż funkcjonują w chaosie. On odpycha gry i przyciąga dojrzałość. Miłość, którą przyciągasz, staje się wtedy kompasem, a nie przeznaczeniem. Nie definiuje, kim musisz być, ale odzwierciedla to, kim postanowiłeś się stać. Nie prowadzi cię do zguby, lecz do głębszego odnalezienia siebie. Nie przychodzi, by cię wypełnić, lecz by dzielić się tym, co już w tobie przelewa. Bo w końcu prawdziwa miłość to nie coś, czego szukamy na zewnątrz. To coś, co się objawia, gdy w końcu wracamy do domu, do siebie. Kiedy zaczynasz patrzeć na siebie z uczciwością, nie tylko z dumą z własnych zalet, ale też z pokorą wobec swoich ran, rodzaj miłości, którą przyciągasz, nieuchronnie się zmienia. Bo w tym momencie przestajesz projektować na innych to, czego sam w sobie nie masz. Przestajesz oczekiwać ratunku i nie czujesz się zobowiązany do ratowania innych. Relacja przestaje być polem bitwy niedoborów, a staje się przestrzenią wymiany, w której obie strony mogą rosnąć obok siebie, bez duszenia się nawzajem. Ale ta emocjonalna dojrzałość pojawia się tylko wtedy, gdy masz odwagę zmierzyć się z własnymi schematami. Łatwiej jest obwiniać drugą osobę, potępiać typ ludzi, jakich świat nam oferuje, niż przyznać, że na jakimś poziomie sami wybieramy takie więzi, bo one odpowiadają naszym najgłębszym lękom i niepewnościom. Czasem przyciągasz kogoś, kto ignoruje twoje emocje, bo sam nauczyłeś się je ignorować. Czasem przyciągasz kogoś, kto żąda więcej niż daje, bo podświadomie wierzysz, że musisz udowadniać swoją wartość. I to wszystko nie jest wyrokiem, to zaproszenie. Każda trudna relacja, każda niedokończona miłość, każde emocjonalne rozminięcie się może być portalem do głębszego poziomu samopoznania. O ile jesteś gotów spojrzeć nie tylko na drugiego człowieka, ale przede wszystkim na siebie. Nie tylko na to, co on robi, ale na to, co ty w sobie na to pozwalasz, powtarzasz lub przemilczasz. Miłość, którą przyciągasz, nie musi być idealna, musi być prawdziwa. A prawda czasem boli. Ujawnia, jak bardzo oddaliłeś się od siebie, jak bardzo wybory były kształtowane przez lęk przed samotnością, jak często próbowałeś zmieścić się w przestrzeniach, które cię pomniejszały. Ale ta sama prawda wyzwala. Bo gdy już ją zobaczysz, nie możesz wrócić do tego samego miejsca.
Ona popycha cię ku zmianie, zmianie, która zaczyna się w tobie i objawia się na zewnątrz. Gdy to się dzieje, nie stajesz się odporny na ból, stajesz się bardziej selektywny wobec tego, co nazywasz miłością. Zaczynasz szybko rozpoznawać, kiedy więź oparta jest na manipulacji, zależności czy kontroli i zaczynasz bardziej cenić te połączenia, które są lekkie, przejrzyste, które nie wymagają gier, by przetrwać. To, co kiedyś cię kusiło, zaczyna brzmieć pusto. A to, co wcześniej wydawało się zwyczajne, teraz nabiera wartości. Uważne słuchanie, szacunek do granic, prawdziwa wzajemność. Miłość, którą przyciągasz, staje się naturalną konsekwencją twojej relacji z samym sobą. A nie ma nic potężniejszego niż to. Bo wtedy kochanie przestaje być poszukiwaniem kogoś, kto cię dopełni. Staje się spotkaniem z kimś, kto idzie obok, świadomy, pełen. Kimś, kto widzi, kim jesteś, a nie tylko to, co projektujesz. Kimś, kto dostrzega twoje światło, ale też przyjmuje twoje cienie, tak jak ty nauczyłeś się przyjmować własne. Kiedy osiągasz ten stan obecności ze sobą, miłość, którą przyciągasz, przestaje być naznaczona pośpiechem. Przychodzi spokojnie. Przychodzi jako rozpoznanie, nie jako ucieczka. I ta miłość, choć może wydawać się rzadka, zaczyna pojawiać się częściej, gdy już nie jesteś skłonny oddawać swojego spokoju za okruchy uczucia. Pojawia się, gdy wewnętrzna cisza staje się bardziej komfortowa niż hałas płytkich relacji. Gdy samotność przestaje być karą, a staje się świadomym wyborem, wyborem zachowania swojej integralności. Ten punkt zwrotny jest niemal zawsze niewidoczny dla oczu innych. Jest wewnętrzny, cichy, rewolucyjny. Ludzie wokół ciebie być może nie zrozumieją, dlaczego już nie akceptujesz tego, co kiedyś tolerowałeś. Dlaczego odsunąłeś się od pewnych relacji? Dlaczego wydajesz się bardziej wymagający albo bardziej zamknięty? Ale prawda jest taka, że się nie zamknąłeś. Po prostu przestałeś gubić się w innych, żeby móc odnaleźć się w sobie. I to zmienia wszystko. Bo kiedy zaczynasz patrzeć na siebie z czułością i stanowczością, twoja energia się zmienia. Zmienia się twoja mowa, twoje spojrzenie. I to, co przyciągasz, zaczyna odpowiadać tej nowej wibracji. Nie dlatego, że świat się zmienił, ale dlatego, że ty zmieniłeś sposób, w jaki się w nim poruszasz. A miłość, jako coś bardzo wrażliwego, odpowiada właśnie na tę częstotliwość. Wtedy zaczynasz doświadczać bardziej autentycznych relacji. Relacji, w których jest miejsce na błąd, ale też na prawdziwe przebaczenie. Gdzie są niedoskonałości, ale nie ma gier. Gdzie istnieje wrażliwość, ale nie emocjonalny szantaż. Zaczynasz przyciągać ludzi, którzy nie boją się głębi, bo również w niej zanurkowali.
Ludzi, którzy nie uciekają przy pierwszym znaku emocjonalnej intensywności, bo nauczyli się obchodzić ze swoim bólem. I wtedy miłość przestaje być polem bitwy, a staje się ogrodem pielęgnowanym wspólnie. Przestrzenią, gdzie są nieporozumienia, ale też uważność. Gdzie jest miejsce na wzrost bez oddalania się, na bycie innym bez wymazywania siebie. To rzadkie, ale nie niemożliwe. W rzeczywistości to naturalne, gdy jesteś w zgodzie z tym, kim naprawdę jesteś. Gdy przestajesz gonić za wyidealizowaną miłością, a zaczynasz otwierać się na tę prawdziwą, taką, która nie przychodzi, by zapełnić braki, ale by się nimi dzielić. Taka miłość wymaga innego rodzaju oddania. Nie ślepego, lecz świadomego. Oddania, które nie jest uległością, ale zaufaniem. Które nie jest zależnością, lecz wyborem. I właśnie wtedy dostrzegasz, że miłość, którą przyciągasz, naprawdę ukazuje, kim jesteś, ale też kim pozwoliłeś sobie się stać. Bo w gruncie rzeczy jakość miłości, którą przyciągasz, nie jest odbiciem tego, co świat ma do zaoferowania, ale tego, co sam przyjmujesz, wybierasz i podtrzymujesz. I to zawsze, naprawdę zawsze, leży w twoich rękach. W końcu miłość, którą przyciągasz, nie jest wyrokiem nie do zmiany, lecz nieustannym odbiciem twojego wewnętrznego stanu. Ona podąża za twoją ewolucją, cyklami, upadkami i nowymi początkami. Pokazuje, gdzie są jeszcze rany, gdzie już pojawiło się uzdrowienie, gdzie istnieje iluzja, a gdzie zakwitła prawda. Dlatego właśnie kochanie to praktyka duchowa, nie w sensie religijnym, ale jako powrót do siebie z coraz większą świadomością przy każdej przeżytej lekcji. Miłość, która cię rani, to nie kara, to lustro. Miłość, która cię ignoruje, to nie odrzucenie, to objawienie. A miłość, która cię karmi, to odpowiedź na twoją własną decyzję, by najpierw nakarmić siebie. Jeśli więc jest jakaś lekcja, którą warto zapamiętać, to ta. Miłość, którą przyciągasz, pokazuje, kim jesteś, ale przede wszystkim, jak bardzo siebie znasz, szanujesz i o siebie dbasz. Ona jest zawsze odbiciem, ale nigdy końcem. Jest procesem, jest drogą. I przeżywana prawdziwie jest jednym z najbardziej intensywnych sposobów odkrywania siebie, jakie życie ma do zaoferowania. A być może w głębi duszy właśnie o to w miłości chodzi. Nie tylko o zjednoczenie z drugim, ale przede wszystkim o zjednoczenie z samym sobą.